It is truly a historic day as America is poised to become the first nation to inhabit Mars.
To historyczny moment. Ameryka jest gotowa stać się pierwszym państwem, które zasiedli Marsa.
A select group of our finest and brightest will populate a Martian colony that will become the bedrock for humanity's future.
Wybrana grupa naszych najlepszych i najinteligentniejszych przedstawicieli zasiedli marsjańską kolonię, która stanie się kamieniem milowym nowego świata.
Couldn't find love on Earth.
Nie mogłam znaleźć se chłopa na Ziemi.
Maybe I'll find it on Mars.
Może znajdę na Marsie.
First human to ever punch an alien in their beaks or noses or green.
Chcę być pierwszym człowiekiem, który skopie dupsko E.T. Google, powiedz, jak latać statkiem kosmicznym. Mamy zgodę na start. Zapłodnijmy jakieś marsjanki. Przelecę ci ojca, będziesz mówić mi mamo. Ty szef, wyłącz mikrofon Fagaty.
Can you turn off the mic and
Nie znasz się na muzyce. Ostatni raz lecę w klasie ekonomicznej. Zamknąć ryje, czas na show. Jeśli nie wrócę, wykasujcie historię mojej przeglądarki.
Me too.
Moją też.
Damn it, I forgot my protein powder.
Cholera. Zapomniałem wziąć odżywki.
Turn it around.
O tak, grawitacja znalazła mój punkt G.
No haters in
W kosmosie nikt nie słyszy hejterów. No dobra, może włączę autopilota.
Oh my God!
O mój Boże. O nie. A rękawiczki, proszę pana? Nie. Proszę, nie.
Excuse me, did you just kill Jake Paul?
Przepraszam, czy ty właśnie zabiłeś Jake'a Paula? Kogo?
Where's the real captain?
Gdzie jest prawdziwy kapitan? Teraz to ja jestem kapitanem, panienko. Poprzedniego wciągnęło szaleństwo gry w Call of Duty Black Ops 7. Ja go zastępuję.
We're all gonna die.
Boże, wszyscy umrzemy. Czas wezwać wsparcie.
Wait, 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 let's let it ring out.
Chwila, poczekajmy. Niech podzwoni.
We don't want to seem too desperate.
Nie chcemy wyjść na desperatów. Co tam, szefie?
Yo, boss man, what?
Słuchać. Wasze praktyki się skończyły. Czas do zastępstwa zastępstwa.
Say no more.
Zrozumiano dokładnie.
We got this.
Damy radę.
Thank you so much, sir.
Dziękuję bardzo, proszę pana.
Thank you so much.
Bardzo dziękuję.
Let you down.
Nie zawiedziemy pana.
He hung up.
Rozłączył się. Weź się kurwa ogarnij.
You need to get your
Teraz jesteś zastępstwem zastępstwa. Zastępstwem. Nasz szef jest 200 tysięcy
Our boss is 200,000 miles away.
We got half a tank of gas.
mil stąd. Mamy tylko pół baku benzyny.
My license is expired.
Moje prawko straciło ważność, a ja muszę się odlać.
Let's blow and
Czas na jazdę. Już się zlałem. Black Ops 7, baby.
Black Ops 7, baby.
Call of Duty Black Ops 7. Tylko u niedzielnego gracza. Dawaj lajka, walnij dzwona i oglądaj.